Dzień dobry, ja się nazywam Aleksandra Mieczyńska, a dziś ze mną jest Marcel Woźniak, autor, między innymi autor książki Pospieszalscy Rodzina.
Dzień dobry.
To się zgadza.
Kłaniam się. Dziękuję za zaproszenie.
<laughs> Kto jest kim w książce? Jest tutaj na okładkowej stronie we wnętrzu takie naszkicowane drzewo genealogiczne, bo tam nie wszyscy Pospieszalscy są. Pospieszalscy rodzina, czyli kto?
Pospieszalscy rodzina, czyli genialny klan muzyków przede wszystkim, bo o nich pewnie najbardziej Państwo słyszeli. Natomiast jest Pospieszalskich tam kilkudziesięcioro tak naprawdę, jak słusznie zauważyłaś. Nie jest to pełne drzewo genealogiczne, bo tych rodzin i odnóg rodzin jest wiele. Skupiliśmy się na dziewiątce rodzeństwa Pospieszalskich, którzy przyszli na świat i wychowali się w kościele Świętej Barbary, znaczy na plebanii przy kościele Świętej Barbary w Częstochowie. I książka traktuje o nich, o ich rodzicach, dziadkach, stryjkach, ciociach, a także o ich dzieciach.
Mhm, tak, no i są też jeszcze takie malownicze oboczności, tak bym to nazwała, czyli nie wiem, ludzie, którzy się przez dom przy Świętej Barbary przewijali. Całkiem nawet dosłownie to przewijanie wyglądało, to znaczy, że przechodzili, odchodzili, przychodzili, znikali.
To prawda, zarówno kiedy nasi bohaterowie jeszcze byli dziećmi, no to jak państwo z Częstochowy doskonale sobie zdają sprawę, tam przez Barbary przechodziły, przetaczały się pielgrzymki, pątnicy, podróżnicy. Wielu z nich zaglądało do domu Pospieszalskich, zawsze byli ugoszczeni tym przysłowiowym kubkiem herbaty. Były też osoby, które zostawały w tym domu przygarnięte przez panią Donatę Pospieszalską i pomieszkiwały tam z nimi, wspierając panią domu w jakimś gospodarowaniu tym całym muzycznym chaosem. A kiedy nasi bohaterowie dorośli, a rodzice wciąż tam mieszkali wraz z Tereską, która z rodzicami mieszkała do końca i dzisiaj dalej mieszka w Częstochowie, no to wówczas na Częstochowę zaczęli zaglądać ludzie związani z muzyką, którzy z Pospieszalskimi skrzyżowali struny, klawisze fortepianów czy instrumenty dęte, czy to był Wojciech Waglewski, czy Jurek Owsiak, czy Stanisław Sojka. Masa muzyków, których doskonale Państwo znają z kultury popularnej, z muzyki rozrywkowej, nie tylko polskich, żeby było jasne, tych, których znają Państwo od festiwali muzycznych, czy to Woodstocku, czy festiwalu koncertu Jednego Ducha, Jednego Serca, muzyków jazzowych, no cała masa, rodzina Steczkowskich.
Nie tylko polskich.
Naprawdę cała encyklopedia polskiej muzyki współczesnej tak naprawdę.
Mhm, powiedziałeś o tym, że napisałeś książkę o genialnej rodzinie Pospieszalskich. Na czym dla ciebie ta genialność polega?
No na pewno takim medialnym aspektem tej historii są te muzyczne dokonania, ale ja bym zaczął od tego, że genialna była atmosfera w tym domu. Miłość bijąca z tej rodziny, to serce domu, które tam biło przez wiele lat. I dla mnie genialne było to, w jaki sposób ci ludzie się uchowali, wychowali, jak zostali wychowani przez rodziców, jak sami na siebie wpływali, kiedy dorastali. Ich życie pełne jest niesamowitych przygód, Trochę tak jakby się czytało jakieś powieści Szklarskiego czy Niziurskiego, kiedy mówimy o dzieciństwie tych bohaterów. No a potem, kiedy dorastali, to działy się tam genialne rzeczy związane z muzyką właśnie. Ale i to starsze pokolenie miało też swoje historie. Antoni Pospieszalski, stryj tej dziewiątki rodzeństwa z Częstochowy, cichociemny, który pod koniec 1944 roku wylądował na spadochronie koło Częstochowy. Został pojmany przez Sowietów i następnie odesłany do Londynu. Był cichociemnym, potem dziennikarzem radia BBC w Anglii. Inny stryj z kolei był profesorem prawa, który miał do Norymbergi na proces jechać jako sędzia. Cała masa niezwykłości, włącznie z też duchownymi z Częstochowy, czy to był ojciec Węklarz, czy biskup Teodor Kubina, czy biskup Musiel, czy Wyszyński, kardynał, do którego Stanisław Pospieszalski, czyli ojciec naszej dziewiątki, jeździł, pomagając w przebudowie jego domu. Cała masa niezwykłych postaci, które ten genialny klan zasiedlały opowieściami, talentami. No i ta nasza dziewiątka potem została genialna w sztuce tak naprawdę. Oni, gdyby nie byli muzykami, byliby artystami, plastykami. Janek Pospieszalski kończył liceum plastyczne na ceramice. Joanna została malarką. Antek najstarszy został malarzem, który konserwuje dzisiaj na przykład, nie wiem, Kapitol w West Virginii w USA. Widziałem nawet taki wycinek z New York Timesa z jego zdjęciem przy pracy. Także no oni byli genialnymi artystami, rodzice byli genialnymi artystami, a potem ich losy tak się potoczyły, że czworo, pięcioro z nich zostało zawodowymi muzykami, którzy do dzisiaj są na tej scenie i są muzykami z wszech miar wyjątkowymi, genialnymi. Nawet usłyszałem takie określenie, że są jakimś takim skarbem narodowym, tak można o nich powiedzieć.
Mhm. Tak, i to jest fascynujące. Rzeczywiście mówisz o tej atmosferze, która panowała w rodzinie Pospieszalskich. Mówimy o Stanisławie i o Donacie, o tym domu. Też dopowiedzmy, że to nie był jakiś wielki dom, ogromna willa.
No właśnie mogliby państwo sądzić, że albo mówimy o jakiejś kurnej chacie, gdzieś w jakiejś rodzinie chłopskiej, w której ta dziewiątka dzieci się chowała, albo moglibyśmy sądzić, że tutaj mowa jest o jakimś pałacu, studiach na Sorbonie czy w Padwie, nic podobnego. Państwo wiedzą, że parafia na Barbary to była taka skromna parafia na granicy niemalże miasta. I tam obok jest ten niesamowity budynek popaulińskiego nowicjatu z 1638 roku. I tam w takich narożnych dwóch pokojach w amfiladzie pod koniec lat 40. Stanisław Pospieszalski wraz z żoną Donatą dostali takie dwa pokoiki i pół łazienki od biskupa Teodora Kubiny. I właśnie jeden pokój nazywany przez dzieci później pokoikiem to było miejsce, gdzie spali rodzice i gdzie stało pianino z brakującymi <laughs> klawiszami. Pianino gdzieś tam kupione za zegarek od sowieckich szabrowników, którzy wyjeżdżali z Częstochowy pod koniec wojny. No a w drugim pokoju mieszkała ta dziewiątka rodzeństwa. No trudno sobie to dzisiaj wyobrazić, ale dziewięcioro dzieci w jednym pokoju, który może nie był aż taki malutki, ale wciąż nie był salonem, to był po prostu pokój.
Dziewiątka dzieciaków w tym pokoju mieszkała, jeden spał na stole, drugi na łóżeczku, trzeci za szafą i oni po prostu żyli w jednym pomieszczeniu. Jeśli ktoś z Państwa miał w dzieciństwie swój pokój, miałeś swój pokój?
Z siostrą dzieliłam.
Ja dzieliłem również z siostrą, jak się rozłożyło łóżka, to można było po prostu przejść, nie nadepnąwszy psa, <laughs> jeszcze broń Boże, bo wtedy się to kończyło z kowytem przez północy, po ciemku gdzieś, a oni mieszkali w dziewiątkę, a i koty też tam w tym domu były.
No i te osoby, które rzeczywiście u nich na czas dłuższy i krótszy zostawały, bo to jest też ważny element. Gdzie oni spali? Jeszcze, nie wiem, jakieś wejście, przedpokój, kuchnia.
W przedpokoju przy kuchni węglowej, na jakichś piernatach, materacach, no bo Państwo również wiedzą, że Częstochowa jest miejscem magnetycznym.
Mhm.
Tutaj przybywali ludzie po ratunek, po opiekę, po wstawiennictwo Boże, po nadzieję. I na Świętej Barbarze, jak Państwo również wiedzą, jest cudowne źródło. Tam jest miejsce, gdzie trysnęła ta cudowna woda, kiedy upadł obraz Matki Boskiej z Częstochowy, z Jasnej Góry. I tam to źródło do dzisiaj bije. No i kiedy nasi bohaterowie tam mieszkali, to za oknem mieli po pierwsze metronom w postaci dzwonnicy kościoła, a na dole, na podwórzu, koło płotka, było to cudowne źródło i Państwo również wiedzą, ile pielgrzymek się tam drogą od Blachowni przybywało do kościoła Świętej Barbary. Jeśli był upał, to tam strudzeni pielgrzymi chcieli się napić wody. Niektórzy na przykład, jak taki dudziarz gdzieś tam spod Beskidzia, po prostu psychodził na pieso, zachodził na herbatkę, siadał na zydelku, tą herbatkę wypił, pogodał i później wracał i za rok znowu przychodził. Ale byli ludzie, którzy zostawali na dłużej, pukali na pierwszym piętrze do mieszkania, jak na przykład pani Chojnacka z Bytumia, jak mówili chłopcy, i pani Chojnacka została tam z Pospieszalskimi, pomagała, gotowała, sprzątała, prała, mieszkała z nimi tam przez kilka lat. Była też pani Anastiuszowa, która twierdziła, że przyleciała na odkurzaczu z Otmuchowa. Przeróżni ludzie różnego stanu, powiedzielibyśmy dzisiaj psychofizycznego, emocjonalnego, ale wszyscy jakoś się tam mieścili w tym domostwie. No i trzeba też dodać, że to była plebania, więc tam się przemykali korytarzami księża, zakonnice, tam był cały czas ruch, tam był cały czas rwetest, bo to też pełniło rolę przez pewien czas takiego trochę instytutu jakby naukowego. Tam były gabinety, biblioteki, na dole mieszkał kościelny, a zaraz jak się wychodziło z tego budynku, no to było podwóreczko. Państwo wiedzą, tam jest taki plac, tam powstał kiedyś kiosk, tam był taki jakby ryneczek, autobusy tam zawracały. No i oni mieli takie małe podwóreczko przed wejściem, gdzie no, bawili się cegłówkami, cegłówki to były wyścigówki. Mieli taką zabawę, że nie wiem, kto przebiegnie przed ciężarówką przez ulicę, jak to wszystkie dzieci szalone, więc że oni żyją, <laughs> wszyscy, że oni się uchowali gdzieś tam, biegli gdzieś tam aż do, tam gdzie była fabryka Gdzieś tam jakieś tratwy budowali, a to ktoś na gwóźdź nadepnął. No jakieś z kolei, nie wiem, ci starsi z rodzeństwa, jak szła jakaś pielgrzymka, bo państwo wiedzą, że no kiedyś no to orkiestra była zakładowa w każdym zakładzie pracy. Zawsze była wysyłana delegacja przez, nie wiem, straż pożarną, jakąś okręgową, ochotniczą, przez jakąś fabrykę, jakieś grupy, koła wiejskie i oni przychodzili w tych odświętnych strojach z tymi wszystkimi orkiestrowymi instrumentami. To z daleka było słychać. Pawełek na przykład Pospieszalski, no to potrafił na cmentarz aż dojść z taką orkiestrą, bo orkiestry grały też na ślubach i pogrzebach. Więc to był taki no, niekończący się festiwal muzyczno-religijno-folkowy, w którym oni brali udział. I na pierwszym piętrze nad tym całym niezwykłym, nad tą całą scenografią właśnie były te dwa pokoiki, o których mówiliśmy, w których oni sobie mieszkali, tu przez okno patrząc, co jest właśnie na zewnątrz, tu przeskakując przez płotek, na którym w lato się leżało i czytało książkę. No, dla nich to było centrum wszechświata właśnie, Kościół Świętej Barbary.
Mhm. Tak myślę o tym domu rodzinnym i o rodzeństwie. Nie znam wszystkich, ale jak myślę, nie wiem, o Marcinie, czy o Lidce, żonie Marcina, tak? Czy myślę o Mateuszu, myślę o Pospieszalskich w ogóle, to tak mi się wydaje, że ta atmosfera, że to jakoś oni to przenieśli, bo kiedy pomyślimy na przykład, jak kolędują wspólnie, to tam naprawdę ci, którzy do tej rodziny wchodzą, żeniąc się, wychodząc za mąż, to nasiąkają tym, co jest takie pospieszalskie.
Basia, córka Jana, czasami żartuje, że kiedy nawet słucha o tych wspomnieniach z przeszłości, to one są trochę takie ukryte za dymem kadzidła.
Mhm.
No bo jakież miałyby być, a jednocześnie, tak jak mówiliśmy, no totalne szaleństwo, po prostu banda urwisów tak naprawdę.
Okej. Mhm.
Ale jest w tym coś takiego, to o czym mówisz, że faktycznie, no wiesz, Pospieszalscy przyjechali do Częstochowy pod koniec 40 roku transportem z kraju Warty, czyli z Poznania, zostali po prostu wyrzuceni ze swojej małej ojczyzny, przyjechali do Częstochowy, trafili szybko na Ogrodową, tam do sióstr, zostali przygarnięci do tak zwanego domu starców, tam pomieszkiwali podczas wojny. Potem Teodor Kubina przygarnął pana Stanisława i Donatę właśnie tam na Barbary i oni cały czas byli w bliskim kontakcie z tym duchowieństwem, które też było połączone po prostu z ruchem jakimś intelektualnym w Częstochowie, z artystami, a jednocześnie wszystko zachowane bardzo w kulturze poszanowania tradycji, wiary, całego kalendarza liturgicznego, ale też takiej szerzej rozumianej kultury, czyli muzyki źródłowej, folkowej, bo u Pospieszalskich już od XIX wieku w domu śpiewało się pieśni legionów, kolendy, pastorałki, celebrowano święta Bożego Narodzenia, pieśni wielkopostne też śpiewano wiosną. Także ta kultura była po prostu u nich w kościach ją mieli po prostu, no więc jakież miałyby być ich dzieciaki? Oni to przenieśli wszystko po prostu na grunt rodziny i przeszło to na kolejne pokolenia. Taka po prostu naturalna wiara. I też muszę dodać, że ja, będąc troszkę z innej bańki, jak to się dzisiaj mówi, zobaczyłem tych ludzi w tym swoim podejściu do wiary, do kultury, do tradycji, do rodziny i to mnie bardzo zainspirowało i zrobiło na mnie niezwykłe wrażenie, a jednocześnie było takie po prostu normalne. Powiedziałaś o Marcinie z Lidią, o Mateuszu z Iską, którzy w Kusiętach pod Częstochową mieszkają.
Mhm.
Spędziłem z nimi mnóstwo czasu, widzieliśmy się dziesiątki razy i wielokrotnie celebrowaliśmy wspólne posiłki, wspólne spacery, wspólne rozmowy i tam było bardzo dużo właśnie takiego domowego ciepła, wiary i też takiej otwartości, no bo w tej rodzinie są różni ludzie, różnego też obrządku niektórzy i wszyscy się jakoś tam ze sobą dogadują koniec końców.
No tak, dogadują się. I wiesz co, to jest też fascynujące, że ten duch rodziny, on funkcjonował, pamiętajmy, jakie to były czasy, jeżeli chodzi o Polskę, tak? Tutaj zachowywali tradycje, byli blisko kościoła, żyli bardzo intensywnie. Ten taki chaos artystyczny tam gdzieś cały czas się unosił, a jednocześnie wiemy, jaki to był czas politycznie dla Polski, tak? Wiemy, w jakim czasie przybył do Częstochowy biskup Teodor Kubina. I jakby nie wszystko było można, tak? Niektóre rzeczy działy się troszkę pod spodem.
No była tam po prostu bieda, to po prostu była bieda, trzeba powiedzieć wprost.
Tak, to swoją drogą. Mhm.
No ale jednocześnie, no można powiedzieć, że nie w zamian, ale obok tego była pewnego rodzaju atmosfera intelektualna, atmosfera duchowa, która trzymała to wszystko w kupie. Właśnie te osobowości, jak nie wiem, ojciec Węglarz nauczył dzieciaki tam śpiewać w czterogłosie, w chórze. Oni wszyscy uczyli się do ministrantury po łacinie. Ojciec Stanisław, przedwojenny architekt, a wiadomo, że przed wojną architekt to było naprawdę coś. Był między innymi w Towarzystwie Literackim imienia Mickiewicza, przecież częstochowskim. Pisywał do więzi, do innych pism, był wielkim znawcą Norwida, oprócz tego architektem, przebudowywał kościoły, potrafił świetnie rysować, opowiadać świetne dowcipy. Pani Donata Pospieszalska też studiowała na ASP, też grała na pianinie, potrafiła pięknie malować, rysować, wielokrotnie wykonywała kopię obrazu Matki Boskiej, ale też i wcześniej po prostu jakieś akwarele robiła. Pani baronowa de Courtenay odwiedzała ich w mieszkaniu, więc oni byli bardzo skromnymi ludźmi, po żadnych sorbonach czy padwach, no ale jednak rodzice, zwłaszcza od strony taty, no to jednak byli inżynierowie, budowniczy, intelektualiści z Wielkopolski. A z kolei od strony Donaty, no to Władysław dziadek był kolejarzem, a przed wojną kolejarz to był jak pilot przecież. Także wylądowali w tym biednym domku, w tej biednej chałupce. Nie mieli dużo, zwłaszcza że Stanisław no, pracował dla kurii, a wiadomo, że <laughs> oficjalnie przecież wtedy nie można było ani budować kościołów a propos tych czasów, więc, ale tak,
Tak, to są osobne historie o tym. Ale też odsyłamy do książki, bo nie będziemy zdradzać.
ale jakoś to wszystko się tam spinało i w jakiejś takiej opozycji do tego właśnie systemu, no potrafili jakoś przetrwać i Kościół też nie miał lekko w tamtych czasach, no ale jednocześnie jakoś trzymali się tam razem w tym kościele i nie mieli łatwo też dlatego, że właśnie jeden stryj był w radiu BBC, tam służby gdzieś tam wokół niego chodziły, inny stryj był powstańcem, jeszcze inny zginął w Katyniu.
Mhm.
Także to były takie historie rodzinne niesione przez pokolenia i to życie przy tym kościele tyleż ułatwiało to życie, to też oczywiście utrudniało, bo to też się wiązało z jakimiś tam nieprzyjemnościami, ale jakoś mimo wszystko potrafili tam przetrwać i widzę w tym wielką siłę jednak rodziców, którzy jakoś to naprawdę potrafili trzymać. Wychować dziewiątkę dzieci na ludzi to jest naprawdę w tamtych biednych czasach szaleństwo, ktoś powiedziałby.
Dzisiaj to jest szaleństwo też, tak.
Dzisiaj to jest szaleństwo i wielokrotnie rozmawiałem z nimi o tym, na przykład z Mateuszem, który mówił, no to było szaleństwo, ale gdyby nie to szaleństwo, to by mnie tu nie było. I żyję na poziomie, coś osiągnąłem, więc Jak to wytłumaczyć? Cudem? Miłością? Myślę, że wszystkim po trochu.
Myślę, że wszystkim po trochu, tak, tutaj masz rację. I też nie wiem, czy by był Mateusz, czy by go nie było, ale nie byłby taki, jakim jest dzisiaj. Mateusz, Marcin, nie wiem, wszyscy po kolei.
Mhm. Tak, tak. No ta atmosfera domu, ale też ta kultura częstochowska bardzo na nich wpłynęła, no bo przecież ich doświadczenia muzyczne, najpierw wyniesione z rodzinnego domu i z kościoła, ale potem czy to ze szkoły muzycznej, z ogniska muzycznego w Częstochowie, czy też z Hali Józefa, gdzie były msze big beatowe w latach 60., na których to Janek usłyszał rock and rolla i przyniósł gitarę do domu stamtąd. Klub Filutek Częstochowski, czy Klub Prasy i Książki, w którym grali kiedyś koncert.
Mhm.
Ostatnio nawet Mateusz się zaśmiał, że jego sąsiadka spod Częstochowy przyniosła od swojej mamy księgę właśnie z Klubu Młodzieżowej Prasy i Książki, w której tam w latach 70. Pospieszalscy grali i tam się wpisali do środka, jakieś karykatury były nawet narysowane ich i to przetrwało do dzisiaj, sprzed 50 lat rzecz. Także no oczywiście później klub Wakans częstochowski, w którym narodził się zespół Tiebreak, legenda polskiej muzyki jazzowej. Niesamowite, jak to wszystko się naprawdę potoczyło.
Tak, i te nitki w różne strony prowadzące, i muzycznie, i kulturowo, no i też rodzinnie. Powiedz mi, bo książka ma swoją określoną objętość. <laughs> Nie wiem, czy ty postawiłeś kropkę, czy jeszcze będziesz z rodziną Pospieszalskich gdzieś wędrował?
Nie no, jest szansa oczywiście, że będzie jakieś drugie wydanie poszerzone kiedyś. Na ten moment oczywiście musieliśmy to skończyć, ale no powiem ci, że czasami zżymam się, bo mamy jakieś spotkanie i tak działa pamięć ludzka, co doskonale wiesz, przy okazji różnego rodzaju opowieści, których się, czy to się je opowiada, czy się słucha. Nawet państwu teraz na pewno coś tam się uruchamiają, jakieś wspomnienia, święta, rodzina i tak dalej. No i Pospieszalskim również w trakcie tych spotkań coś się przypomina i mówię, czemu mi tego nie powiedziałeś wcześniej? Czemu? Czemu? On mówi, no nie wiem, no zapomniałem, no teraz sobie przypomniałem. Natomiast tych historii w książce są tysiące i ta książka żyje własnym życiem, to też jest ważne, że ta książka została napisana i ona teraz żyje, bo ludziom coś się przypomina, dochodzi na przykład do kontaktu autor fotografii z okładki książki, Mateusz się z nim skontaktował, zaczęli ze sobą rozmawiać, przypomniały im się okoliczności, jak to zdjęcie powstało. Ktoś inny, na przykład Ela, która mieszka w Australii, jedna z dziewięciorga rodzeństwa, ma na początku stycznia wernisaż w Melbourne, gdzie mieszka, swój z wyszywanych obrazów i brat jej przysłał kilka egzemplarzy tej książki, żeby tą książkę pokazała tam w Australii, swojej rodzinie, swoim dzieciaczkom, przyjaciołom. Paweł ze Stanów upomina się, żeby ta książka do niego dotarła, tam są jakieś problemy z cłem, więc to poszło w świat i żyje swoim życiem, o czym też świadczy zainteresowanie nawet spotkaniem w Częstochowie z czytelnikami.
Tak, jest. Przeglądam teraz, słuchając cię, jak mówisz, przeglądam książkę i otworzyło mi się to zdjęcie, na którym jest Ela z dziećmi w Australii właśnie.
A spisujesz, jak, nie wiem, jedziesz na spotkania, na takie jak w Częstochowie, tak? Słuchasz tych historii, które opowiadają Pospieszalscy, nie wiem, notujesz to, łapiesz to jakoś?
Oczywiście, oczywiście, przegadujemy często też te rzeczy. W razie W, no, nie wiemy, co z tego wyjdzie. Na pewno o tych historiach po prostu opowiadam przy okazji kolejnych spotkań, bo ta książka też żyje właśnie chociażby w takich rozmowach jak ta.
Mhm, ta rozmowa będzie też żyła na YouTubie, więc taką mam nadzieję, że będzie można do niej wracać. Co było dla ciebie największym zaskoczeniem? Co sobie od nich zabierasz?
Wszystko. Ktoś mnie spytał ostatnio, o ilu Pospieszalskich ja słyszałem, jak brałem się za tą książkę. No, słyszałem o 3,5.
I pół, dobrze.
Bo dokonania Marcina i Mateusza mi się trochę myliły. Kto którą muzykę do jakiego filmu zrobił i tak dalej.
Jasne.
I to jest taki żart, bo oni sami się z tego śmieją, no bo jak często się zdarza, żeby muzykami działającymi w tej samej branży i w ogóle w tym samym nurcie, produkujących płyty tych samych artystów było dwóch ludzi o tym samym nazwisku i inicjałach i jeszcze mają synów obaj M, Marka i Mikołaja.
Nazwisku i inicjałach też.
Mikołaj z Częstochowy gra w zespole Dagadana, Marek wybitny saksofonista ze swojego oktetu, no i Marcin i Mateusz, ci wybitni muzycy, ich rodzice, stryjowie. Także dla mnie zaskoczeniem była skala, wiesz? Skala. Ja na szczęście nie czapkowałem im. Od początku się po prostu poznaliśmy tak familiarnie, jako ludzie, jako przyjaciele i oni mi stopniowo po prostu opowiadali mi o tych swoich historiach.
Mhm.
Ja to przyjmowałem po prostu jako historię rodzinną i dopiero na tym wszystkim zacząłem budować historię polskiego rocka, Czerwony Gitar, wiesz, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To wszystko było potem i ja dzięki temu jak taką kulę śniegową sobie to ulepiłem, czyli od małej do większej. Ale na pewno kilka rzeczy musiałem sobie w głowie zrewidować i przeskalować. To znaczy, po pierwsze, nigdy nie znałem blisko tak wielkiej rodziny. W ogóle. I mogą sobie, jeśli ktoś z Państwa ma rodzeństwa, czwórkę, piątkę, ósemkę, czy stryjeństwo, czy wujostwo, no to Państwo wiedzą, że to jest pewnego rodzaju energia.
Mhm.
To są rozmowy, które żyją w 8 innych historiach. To są wspomnienia wspominane przez 8 czy 10 jeszcze innych osób. To jest natężenie głosu, do którego człowiek się przyzwyczaja, kiedy 10 osób rozmawia w jednym pomieszczeniu jednocześnie. To trzeba pomnożyć przez dzieci tych wszystkich ludzi. A jeszcze oni są muzykami, więc oni wszyscy grają, krzyczą, świergoczą. I to dla mnie na początku było takie nie do ogarnięcia tak w sensie zmysłów, ale potem na tym wszystkim, co jest tak naprawdę takie banalne i przyziemne, zaczęła mnie może nie przerażać, ani nie przerastać, tylko tak uderzać ta siła tego wszystkiego, bo to jest tak jakby usłyszeć ileś bardzo ważnych historii jednocześnie, nie jedną, tylko ileś historii, które się jeszcze łączą.
Mm.
I ta moc, na przykład moc wspomnień, kiedy troje, czworo, sześcioro ludzi coś wspomina, to to jest 6 razy mocniejsze niż jakby jedna osoba to mówiła. A na to wszystko jeszcze nałożone są emocje i ta niezwykła braterska miłość, miłość tego rodzeństwa między sobą. Ja w życiu nie widziałem ludzi, którzy by dla siebie tak wiele znaczyli, tak bardzo się kochali, jeszcze w takiej amplitudzie pomnożone to przez X. To było coś takiego dla mnie, czego nie mogłem tak emocjonalnie ogarnąć. Nie chodzi mi o ilość telefonów, bo do tego się przyzwyczaiłem, tylko właśnie o to, Jak to jest mocne, jak to jest silne, jak to wielokrotnie przeskalowuje poprzez to, co mi się wydaje nawet o takiej przysłowiowej tak zwanej kościółkowej rodzinie, jak oni sami się śmieją, że takich nazywają. Jakiej kościółkowej? To są i szaleńcy, i ludzie głębokiej wiary, i rock'n'rollowcy. Tam jest wszystko.
I otwarte bardzo umysły chyba i serca.
Bardzo, tak.
Tak?
Chociaż to, tak jak państwo mogą się domyślić, są tam też tarcia między członkami rodziny, jeden w tą, drugi w tamtą, ale to już tam zostawiam na marginesie, ale faktycznie jest tam taka duża siła i dlatego też tytuł książki. Moja pierwsza propozycja to była to, o co spytałaś, a może Genialny Klan Muzyków, nazwijmy tak książkę. I po lekturze tej książki pani wydawczyni, pani Hania, tak mówi, że jeszcze pomyślmy nad tym tytułem i ona powiedziała, a może tę książkę nazwijmy po prostu Rodzina. Bo to, co tu dodać, to jest po prostu o rodzinie i to takiej rodzinie.
Mhm. Rodzina i z korzeniami, i taka, która żyje, wypuszcza kolejne gałęzie. Wydawnictwo Marginesy tę książkę wydało. Lekturę polecamy, myślę, że nie tylko tym, którzy z Częstochowy, ale tym, którzy w ogóle kochają życie chyba.
Niesamowita dla mnie historia. Oczywiście, no, nie wypadałoby się pewnie samemu chwalić, chociaż w Ameryce każdy mówił, że to jest najlepsza książka, więc ja państwu mogę powiedzieć szczerze, że to jest świetna historia, wielopokoleniowa, która państwa zwali z nóg, ale i na te nogi postawi do pionu, zwłaszcza przy świątecznym stole.
A dlaczego?
Naprawdę myślę, warto jest to przeczytać po świętach albo przed, żeby zobaczyć, jak można się też dogadać, a nie sobie dogadywać.
Pomimo tego, pomimo różnic.
Pomimo różnic. Pomimo różnic.
Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę. Ja szczerze powiem, że czekam na ciąg dalszy.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że będzie. No i życzę wszystkiego dobrego, a tobie dziękuję za zaproszenie oczywiście.
Marcel Woźniak był Państwa i moim gościem. Dziękuję pięknie.